Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy Grzegorz Braun zrobił dobrze, czy zrobił niedobrze, gasząc świece chanukowe wczoraj w Sejmie. Wiadomo, że jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Natomiast ja uważam, że Grzegorz Braun zrobił jak najlepiej mógł, ponieważ Hanuka nigdy nie powinna mieć miejsca w polskim Sejmie. Hanuka proponowana przez polski Sejm nie ma nic wspólnego z prawdziwa religia żydowska. Starotestamentowi Żydzi doskonale wiedzą, że jest to święto historyczne, nie religijne. Święto historyczne, które świętujemy prywatnie w zaciszu domowym. Natomiast świętowanie Hanuka publiczne, jako coś wielkiego, jako jakiś wielki akt triumfalizmu, pojednania, miłości, antysemityzmu, przeciwników antysemityzmu, to zapoczątkowała sekta satanistyczny odłam judaizmu Chabad Lubawicz. I na całym świecie od lat 70. rozpromowali po prostu świętowanie tego publicznie, żeby wywierać wpływ na wszystkich uczestników w takich miejscach właśnie jak na przykład polski Sejm. Co tam robi Chabad Lubawicz? Że czemu zapalają Hanukę? No, trzeba się trochę cofnąć w czasie, ponieważ wymyślił to Lech Kaczyński, bliski współpracownik Chabad Lubawicz. Także widzicie, nieważne czy będzie w Polsce rządziło PiS, czy PO, czy Hołownia, oni wszyscy razem z Chabad Lubawicz świętują Hanuka w polskim Sejmie. W tym roku Hanukę w polskim Sejmie zainicjował marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Razem z Chabad Lubawicz zapalili te świece wczoraj, a Grzegorz Braun postanowił ukrócić temu kres i to wszystko zgasił. Użył gasnicy, co może się niektórym nie podobać. Bardziej bym myślał, żeby je zdmuchać ustami niż gasnicą. No ale skoro w Konfederacji mało kto teraz jest odważny mówić jak jest, no to taki jeden Grzegorz Braun musi mówić za 18, więc musi mówić głośno i wyraźnie, dlatego użył gasnicy, żeby każdy zrozumiał. Jestem przeciwnikiem świętowania Hanuki w polskim Sejmie. Z wielu powodów. Jednym z tych powodów jest też to, że Sejm jest miejscem, gdzie nie powinno mieć religii. To jest miejsce polityczne, miejsce do sprawowania władzy i powinien być odłam Kościoła od państwa. Każdego kościoła. Szymon Hołownia, który powiedział niedawno jeszcze, że nigdy nie wprowadzi księdza do Sejmu na rozmowy, że nie będzie rozmawiał z księdzami, z kościołem, co tam robi w takim razie z synagogą rozmawiając? To jest absurd. Lewa strona, która mówi o odłamie kościoła od państwa, potem jest oburzona, że ktoś przerywa obrządek religijny w Sejmie. No przecież Sejm to nie jest miejsce na obrządek religijny. Spróbujcie sobie zrobić różaniec w Sejmie na korytarzu. To was zaraz wygonią. Natomiast Hanuka może być świętowana. Hanuka w tym wymiarze jest świętem satanistycznym, obchodzonym przez satanistyczną sektę, która uprawia kabałę.
Kabałę, a nie judaizm. To jest wielka różnica. Ja co roku o tym mówię w swoim filmie na temat Hanuki w Sejmie, że Hanukę świętują tylko syjonisty tam. I pokazuję zdjęcia syjonistów. Jest tam Donald Tusk, jest tam Robert Biedroń, Andrzej Duda, Agata Kornhauser-Duda, Lech i Jarosław Kaczyński, Bronisław Komorowski. Oni wszyscy świętują Hanukę, ponieważ oni wszyscy są syjonistami związanymi z sektą Chabad Lubawicz, która najwyraźniej sprawuje w Polsce władzę. Grzegorz Braun zadarł z największym okiem Mordoru po prostu, więc będzie miał <laughs> naprawdę nieciekawie. Dlatego musi